I zaraz policzymy, ile nam zostało czasu. Czy my tu cokolwiek możemy zrobić z tych dodatkowych rzeczy? Chyba nic, nie? Oprócz triali, które zaliczone zostało. To nic. Dobra, to ekipa niech biegnie. Przepraszam, bo to ziewanko, no. Coś mnie wzięło i dopadło. O kurczę, ale widzę, że coraz, coraz więcej się ładuje. To jest bardzo, bardzo fajne. No to jest dziewczę, dziewczę. Nie poznałam.
Patrzcie, patrzcie, jaka długa lista się robi. O kurde. Dobra, zrobimy, myślę, że zrobimy sobie... Nie mogę się coś dzisiaj zdecydować. Zróbmy sobie losowanko, wishowanko. O. <laughs> Ale Mel mówiła, że nie, żeby nie brać, bo chłopaki jeszcze nie gotowe. Tak, Mel? Patrz. A i Bruno tu jest też obok. No jako, że tu chłopaki jeszcze na takich levelach trochę niskich, to może na razie jeszcze nie. Dobra, losujemy jeszcze raz, moi drodzy. Dobra, no jak on się trafił, no to on się trafił. Tak wyszło z losowania. To idziemy w to. Słowo się rzekło. O matko jedyna, czemu wy jesteście tacy nie ten? Nie, czekaj, tutaj.
僕は友情を重んじる。
Tacy chłopacy niezdrowi.
茨を越えて、くよ、され。
少し休め。借りができましたね。
No i pięknie.
存分に味わえ。
Pyk.
楽しめるといいのですが。
呼ぶ声がする。名声、瞳へ。
新しい商売ですか。はい。
くよ、され。
W niedzielę będzie mi atakował.
期待しち ゃってもお客様を裏切れと。
Co za skubaniec.
<laughs> 追加料金ですよ。
<laughs> No i ładnie.
僕は友情を重んじるタイプなんで。
Dobra, ty, bo ty masz ten. Kabum.
求めるもの。この身をもあなたを守り、導こう。
Dobra. Dobra, boję się tego, muszę go uzdrowić.
感謝します。
Za bardzo się o niego boję.
期待しちゃってます。お客様を裏切れと。追加料金ですよ。
Mhm.
新しい商売ですか。
I cyk.
僕は友情を重んじるタイプなんで。
呼ぶ声がする。茨。
Ale musimy zmienić line-up. Jednak zmienimy sobie tutaj supporta, moi drodzy. Ojku. Weźmy tego. Weźmy tego pana.
新しいゲームを始めたな。遊んであげるよ。好きに使ってくれ。
期待しちゃってます。お客様を裏切れと。追加料金ですよ。
Orzesz ty. Orzesz ty. Okej.
ベッド。
Zobaczcie, okej, już jestem. Z powrotem.
楽しめるといいのですが。
Hoj. Dobrze.
瞑想、瞳を。
Jeszcze raz.
この身をもあなたを守り、導こう。
Rzućmy w niego wszystkim, co mamy i lecimy.
お仕置きされたいのか？まだだ。
Ten sam se poszedł. Dobra, trzeba tarczę dać, bo już się skończyła na
僕が 出 そう。
新しい商売期待しちゃお客様を裏切れ。
szamponiku. Szamponik wjeżdża z ulti.
追加料金ですよ。
Pyk. No i ostał się ino jeden.
茨を。
Ożeż ty.
よく見。
Nie, nie, to nie trzeba. Możemy przyfasolić.
才は全てを失うか、はたまた手に入れるか。気をつけ。
Ożeż ty. O kurde. Nieładnie.
供養さえ。
Trzeba ich wyjaśnić. Cyk, cyk, cyk. Dobra, nie, niestety muszę. Słuchajcie, bo czuję, że... Ach, kurde, z tymi katarami. Najgorzej.
遊んであげる。返しちゃってます？お客様を裏切れと。追加料金ですよ。才はない。全てを失うか、はたまた手に入れるか。買いだ。
No i poszło. Dobra, wystarczy już tych szaleństw tutaj. Pójdźmy kawałek z jakąkolwiek historią tutaj. Też to się przydać może. Ała. A jak z tym robić ten? Robić wyżej ten level? Dobra. Matko jedyna. Gdzie to nas wysyła? Co to w ogóle za zadanie jest dzikie? Takie z samego dołu. Jak ja w ogóle mam tam... A, o. Dobrze, że to jest tu. I tu musimy windą skoczyć, mi się wydaje. Dobra, i teraz jesteśmy na dobrym poziomie. Tak czy nie? No tak. Czy teraz... Co, tu się nie możemy teleportować? No to trzeba by było tu się teleportować teraz.
Tak, odwrócić się tymi schodami tu, tu i tu. O! Dobra, bierzemy. Jak stoi, to bierzemy, nie? Co się będziemy wracać potem i szukać go. Ożeż wy. Nie fajnie. Aj.
求めるものを得る。妄想人よ。
退け。
この程度か。生命は美さあ、存分に味わえ。
Może to był błąd zostawianie HSR-a na sam koniec, bo tak mnie brzuch rozbolał.
僕は友情を重んじるタイプ。
この身をもあなたへ導こう。
Że aż źle mi się siedzi.
君らは個性とし、君らに選ぶ余地はない。
Czy to będzie pół godzinki? Czy fajnie było zacząć wcześniej, dzisiaj 15 minut. Dobra, myślę, że zaczniemy wcześniej, moi drodzy, dzisiaj. Troszkę. Ja postaram się przyjść, ale ja po prostu nie dam rady już wysiedzieć. Zaraz muszę...
この銀河はあらゆる可能性を受け入れる。
60? To mi graj. Dobra, jak ja mam teraz iść tutaj jeszcze? Zobaczmy. Dobra, czyli przed siebie, schodami w dół. Czy to są schody w górę? Dobra, to są dobre schody. W każdym razie to te. Okej.
とどまれ、とどまれ。
No przecież... Nie. Jezu, jeszcze takie lagi? Serio? Okej, dobra, wiecie co? Zaczniemy wcześniej, dzisiaj popołudniowy strumyk.
期待しちゃってます。お客様を裏切 れと。
Po prostu te pół godzinki se zrobimy wcześniej.
追加料金ですよ。
16:30 postaram się być i ogarniemy jeszcze HSR-a więcej.
よく見せてくれた。
Bo ja widzę, że ja tutaj zamiast kurde D naciskam E i tracę niepotrzebnie fioletowe rzeczy. A, bez sensu. Oj. Czy dobrze idę? Nie, oczywiście, że nie idę dobrze. To jak się tu dostać?
Tu i tu chyba, nie? Ajajaj. Jeszcze raz. W tył zwrot i tędy. Okej. Tu. Tu. I tu. O. I teraz. Cyk, cyk. Nie ma skrzynki. Jest wazon. Czemu mi tak nagle zabolało to? Ojej. Dobra, co wiecie, kochani, ja was bardzo przepraszam. Zaczniemy wcześniej wieczorny strumyk. O te paręnaście minut, które tutaj zostało. Wybaczcie mi, ale coś się poczułam gorzej.